Co prawda nie damy więcej pieniędzy na służbę zdrowia, tak jak się do tego zobowiązaliśmy, ale zgodnie z naszymi badaniami, to jeżeli podstawimy do ułamka niższą liczbę, to uda się osiągnąć obiecany procent. Weźmy na przykład P K B z zeszłego roku. To może weźmy P K B sprzed dwudziestu lat, to od razu z finansowaniem wzrośnie do dwudziestu procent. Ty to jesteś naprawdę dobry. Naprawdę dobry. Lekarze znowu protestują. Dlaczego? Przecież dostali swoje podwyżki. Pamiętacie zeszłoroczne protesty lekarzy, głodówkę, protesty uliczne. Zakończyło to się podpisanym porozumieniem, w sprawie którego rząd się zobowiązał przede wszystkim zwiększyć finansowanie służby zdrowia, co pozwoliłoby na redukcję kolejek oraz ogólne reformy. Samym lekarzom też się udało co nieco ugrać, mam tutaj na myśli głównie rezydentów, dostaliśmy pewne podwyżki, przynajmniej w większości miejsc. Jednak nie o to tutaj do końca chodziło w tym proteście. Wychodziliśmy na ulicę i głodowaliśmy, dlatego że chcieliśmy w końcu tych reform w służbie zdrowia, likwidacji kolejek, możliwości udzielania usług na europejskim poziomie. Podpisy-, podpisaliśmy porozumienie i wróciliśmy do pracy. Teraz się okazuje, że lekarze będą znowu protestować. Możecie zobaczyć w telewizji różne spoty reklamowe, na przykład takie jak ten. Więc dlaczego lekarze znowu będą protestować? W skrócie dlatego, że zostaliśmy oszukani. Podpisaliśmy porozumienie, przez co wróciliśmy do pracy. Część naszych postulatów zostało spełnionych, ale ten najważniejszy o zwiększeniu finansowania służby zdrowia został niespełniony. Chodziło o to, że z każdym rokiem miało się zwiększać finansowanie służby zdrowia o określony procent P K B. Teraz po roku jest już wiadomo, udało się to ustalić, że ten procent nie zostanie zwiększony. To znaczy, tak jak satyrycznie pokazywałem Wam na początku odcinka, minister zdrowia próbował w ten sposób się tłumaczyć, że zostało zwiększone finansowanie, porównując to do P K B z zeszłego roku. Natomiast jeżeli się porówna P K B do roku aktualnego, to wcale to finansowanie się nie zwiększyło. Cwaniaczki, co? Ten procent P K B, który idzie na służbę zdrowia, jest patologicznie niski, jeden z najniższych w Unii Europejskiej i nie da się w ten sposób dobrze leczyć pacjentów, nie da się w ten sposób mieć krótkich kolejek, nie da się udzielać usług na europejskim poziomie. Niższe są tylko w krajach wschodnich procenty P K B, które idą na zdrowie. Natomiast lubimy się porównywać do takich krajów jak Niemcy, a u nich procent P K B, który na zdrowie idzie, to sięga ośmiu procent. Jeżeli chodzi o jeszcze inne kraje, jak na przykład Szwajcaria, potrafi on być nawet jeszcze większy. I tak spróbujmy się porównać. Jeżeli u nas cztery procent budżetu idzie na służbę zdrowia, a w takich Niemczech osiem procent, to naprawdę nie mamy co się porównywać i nie mamy co liczyć na to, że kiedykolwiek będzie lepiej, dlatego że nie da się tego zmienić bez finansowania tego wszystkiego. U nas są takie same procedury, materiały kosztują tyle samo, natomiast oszczędzamy w najgłupszy sposób.
Bez zwiększenia finansowania służby zdrowia po prostu nie da się rozwiązać tych problemów, z którymi się ta ochrona zdrowia boryka. Nie da się kupić odpowiednich ilości dobrych jakościowo materiałów. Nie da się zatrudnić odpowiednich osób, które będą wykonywały pracę biurokratyczną, biurową zamiast lekarzy, bo w tym momencie ta cała praca jest zrzucona na lekarzy i nie mogą oni udzielać takiej ilości usług, jaką mogliby udzielać. Dlatego lekarze będą znowu protestować, nawet nie tylko w swoim interesie, ale przede wszystkim w interesie pacjentów, bo nie można naprawdę pracować w takich warunkach, cały czas tylko informując pacjentów, że przykro nam, nie nasza wina. Postulaty cały czas są niezmienne. To jest zwiększenie nakładów na służbę zdrowia do sześciu przecinek ośmiu procent, które zaleca Światowa Organizacja Zdrowia. Likwidacja kolejek, rozwiązanie braku personelu medycznego oraz likwidacja biurokracji w służbie zdrowia. Z mojej strony tyle. Dziękuję Was za uwagę. Cześć!